Ta dzisiejsza umowa to jest początek programu pilotażowego, który na Śląsku rusza tutaj w Zabrzu. Zaczynamy od kwoty 5 milionów złotych i 500 pacjentów, którzy oprócz rozrusznika czy stymulatora serca dostaną specjalne urządzenie, które będzie ich w domu, co bardzo ważne, monitorować.
Celem tego jest możliwość przebywania tych osób w miejscu zamieszkania. Czyli z jednej strony dbamy o bezpieczeństwo zdrowotne tego człowieka, monitorujemy jego stan zdrowia, a z drugiej strony zapewniamy możliwość pobytu w bezpiecznej przestrzeni, czyli w domu.
Dla pacjentów z ciężką niewydolnością serca zabezpieczenie ich telemedycznie to bardzo ważny aspekt, szczególnie w dobie COVID-u, kiedy dostęp do specjalisty z wiadomych przyczyn jest ograniczony.
To są chorzy, którzy zagrożeni są nasileniem niewydolności serca, ale także zagrożeni zaburzeniami rytmu. Tej grupie chcemy dedykować to pilotażowe badanie.